Wstęp. Życie człowieka znać i kochać Boga. Punkty od 1 do 3. Bóg w samym sobie nieskończenie doskonały i szczęśliwy, zamysłem czystej dobroci, w sposób całkowicie wolny stworzył człowieka, by uczynić go uczestnikiem swego szczęśliwego życia. Dlatego w każdym czasie i w każdym miejscu jest on bliski człowiekowi. Bóg wzywa człowieka i pomaga mu szukać, poznawać i miłować siebie ze wszystkich sił. Wszystkich ludzi rozproszonych przez grzech zwołuje, by zjednoczyć ich w swojej rodzinie, w Kościele. Aby to zrealizować, posłał swego Syna jako Odkupiciela i Zbawiciela, gdy nadeszła pełnia czasów. W Nim i przez Niego Bóg powołuje ludzi, by w Duchu Świętym stali się Jego przybranymi dziećmi, a przez to dziedzicami Jego szczęśliwego życia. Aby to Boże wezwanie zabrzmiało w całym świecie, Chrystus posłał apostołów, których wybrał, dając im nakaz głoszenia Ewangelii. Idźcie i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem, a oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Mocą tego posłania apostołowie poszli i głosili Ewangelię wszędzie, a Pan współdziałał z nimi i potwierdzał naukę znakami, które jej towarzyszyły. Ci, którzy z Bożą pomocą przyjęli wezwanie Chrystusa i odpowiedzieli na nie dobrowolnie, sami z kolei zostali przynagleni miłością Chrystusa do głoszenia dobrej nowiny na całej ziemi. Skarb otrzymany od apostołów został wiernie zachowany przez ich następców. Wszyscy wierzący w Chrystusa są powołani do przekazywania go z pokolenia na pokolenie, głosząc wiarę, przeżywając ją we wspólnocie braterskiej oraz celebrując ją w liturgii i w modlitwie. Rozpoczęliśmy naszą przygodę z katechizmem Kościoła katolickiego. To pierwsze spotkanie jest jeszcze proste, potem wstęp nie będzie aż tak przyjemny jak dziś, ale zatrzymajmy się na tym, co jest dziś. Nasze życie jest po to, żeby znać i kochać Boga. Zobaczyć, że Bóg z miłości osobowej stworzył nas do miłości osobowej i dał nam wszystkim wolność. A stworzył nas po to, żeby uczynić nas uczestnikami swojego szczęśliwego życia.
Nie po to, żeby nas zniewalać, nie po to, żeby mieć robotów, które będą pełniły tylko to, co On chce, ale po to, żebyśmy byli szczęśliwi. A ponieważ Bóg wiedział, że grzech to wszystko zniszczył i Bóg wiedział, że zostaliśmy rozproszeni, to postanowił zesłać swojego Syna jako Odkupiciela i Zbawiciela. A potem dał nam Ducha Świętego, żebyśmy jeszcze bardziej mogli się do Niego zbliżać. I zobaczcie, że nie tylko Bóg posyła swojego Syna, ale posyła też ludzi, którzy będą kontynuowali tę misję. Dał nam apostołów, którzy głosili Ewangelię i codziennie daje nam apostołów. Co więcej, z nas chce zrobić apostołów, żebyśmy szli i głosili Ewangelię wszędzie, a On będzie z nami współdziałał. Żebyśmy ten skarb, który nosimy, mogli nieść każdemu z pokolenia na pokolenie, głosząc wiarę. Może warto zadać sobie dzisiaj takie pytanie. Czy ja to robię? Czy widzę ten skarb? Czy go pielęgnuję? Czy się nim cieszę? Czy przeżywam moją wiarę we wspólnocie braterskiej, w liturgii i na modlitwie?